And the Oscar goes to
Nico Paz! Nico Paz, ale golazo! Ale golazo! Kurde, słuchajcie, Nico to jest talent niesamowity! Dribbling, posiadanie piłki, kółeczka i kolejna brama piękna! To jest future superstar, dziesiątka reprezentacji Argentyny! Nico Paz, Morata i Jesus Rodriguez. To jest naprawdę kosmos.
Siema moi drodzy, pozdrawiam ze słonecznego Como. Tak jak wspominałem, piłkarskie podróże to nie tylko w Italii, to nie tylko antyczne budynki Rzymu, to nie tylko spaghetti carbonara, to nie tylko Mediolan i San Siro, ale także dzisiaj wbijamy zobaczyć jeden z ciekawiej położonych stadionów A S Como, który jest nowym, zaczyna być nowym hegemonem w Serii A z Ceskiem Fabregasem na czele oraz z Nikiem Pazem w środku pola. Jesteśmy obecnie w Bellagio, jest to część miasteczka przy jeziorze Como, więc warto się zanurzyć w tym włoskim klimacie i podziwiać te widoki na przykład za mną.
Pięknie, nie? Pięknie, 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 pięknie. Tak, zgadzam się, słuchajcie, akurat trafiliśmy na ciepły wrzesień, bo widzieliście, co się dzieje, działo w lipcu, nie? Był kiep niesamowity, a dzisiaj dwadzieścia sześć stopni, natomiast no jest bardzo super. Możecie wypożyczyć promik, popływać w oczekiwaniu na mecz. Dzisiaj Como Genua dwudziesta trzydzieści, ale będziemy pod stadionem wcześniej, gdyż rozpościerający z niego, się z niego widok jest imponujący.
Słuchajcie, jesteśmy nad samym jeziorem Como. Środek dnia, patelnia, dwadzieścia siedem stopni. Wieczorem czeka nas mecz Como kontra Genua. No, ale możecie się tutaj porelaksować. Widzicie, łabędzie pływają, co prawda tam jakieś żygi leżą, ale to nie, to jest rzadko. Tam jest w ogóle kolej, która wjeżdża na samą górę. Widać to super. Przed chwilą tutaj Natalia uchwyciła, jak lądował ten samolot na wodzie. Jak to się samoloty na wodzie nazywają? Nie wiem, dobra, jestem tumulcem, tam weźcie, napiszcie w komentarzu. W, samodolot. Wodolot. Eee, więc tutaj chillerka, pięknie, tutaj pomnik upamiętniający e, wojskowych Como walczących podczas pierwszej wojny światowej od tysiąc dziewięćset piętnastego do osiemnastego roku. A za pięćdziesiąt metrów dalej widzimy stadion Como, dwanaście koła ludzi, kurnik jak cholera, ale ja nie wiem, gdzie mieliby rozbudować ten stadion, czy zburzyć apartamenty za kilka milionów euro, czy zacząć budować się w wodzie. Włosi wszyscy umieją, bo potrafią w górach zrobić tunele w skałach, więc może tutaj w Como w wodzie zrobią trybuny.
No ale idziemy dalej tutaj pod sam stadion zobaczyć. No, za moimi plecami widzicie stadion Como, to jest tutaj taka środkowa trybuna, tam dalej jest trybuna e, honorowa, już zadaszona, ta trybuna jest otwarta. No i tak kroczkami, jak przejdziecie, to nie wiem ile, sto metrów jest do wody. Możecie sobie tutaj zobaczyć. Tutaj akurat weszliśmy na ten pomnik ofiar pierwszej wojny światowej, e, a z niego właśnie najlepiej widać tą trybunę, przejście do stadionu oraz wodę. Żeby było woda. A pięknie, no zaraz się przyjdziemy tymi uliczkami wokół, zobaczycie, jak są ciasne. Tutaj jest parking miejski ogólnie. Zaparkowanie w Como to jest hardcore. Nie myślcie, że zaparkujecie pod stadionem. Polecam parkingi w centrum miasta, które kosztują cztery bądź pięć euro za godzinę, no ale niestety takie są ceny, mordeczki. No tutaj nie, nie ma, tanio to już było, nie? Słuchajcie, to jest pech w poniedziałek, wypierdzielić winiacze, nie? No. Latchfordy ubrudził. Como współpracuje z Adidasem. Możecie sobie kupić takie oto w barwy wody właśnie jakiegoś tutaj jeziorka. Tak. Macie takie klasyczne szusy. To jest zajebiste. W stylu, w stylu w Stan Smith, nie? No. Cool. Tutaj koszulki Moraty oraz tego Paza. I Diao kupionego z ten, z Betisu. No i Nico Paz, który będzie przechodził do Realu. Dwóch wychowanków Realu i Atletico. Chociaż nie wiem, czy Morata jest bardziej Atletico, czy Realu. Kurde, już to, to, to jest mieszanka. No. Nie wiem, czy Como jest takim znanym klubem, ale kosztuje replika drożej niż replika A S Romy. A S Roma nowa replika kosztuje stówę, a tutaj sto dziesięć euro. No ale jak jesteś w Como, to płacisz dwa razy drożej za wszystko. Tak jest, więc nawet to się ma co do official store'u. Ale powiem ci, że nie wiem, które, które bardziej siedzi. Które byście wybrali, białe czy niebieskie? Ja tak bigos kolanami mieszam na święta, a ty? Co? Słuchajcie, zaraz mi mikrofon spadnie do spaghetti. To wziąłem jako aperitif, słuchajcie, bo byłem tak głodny. Natalia mnie dzisiaj tak przeczołgała po tych wszystkich jeziorach. Jestem już
Wiem, gdzie raki, wiecie, zimują w jeziorze Como. Wzięliśmy sobie, co tutaj jest?
Amatriciana.
Amatriciana, mordeczki. A to co to jest?
Cacio e pepe.
Cacio pepe. Włochy, Włochy, słuchajcie, to nie tylko stadiony, które mają siedemset lat. Średnia wieku stadionów siedemdziesiąt, ale warto wpadać szczególnie na tą kuchnię. Sami wiecie, co ja będę mówił. Za chwilę zamówiłem sobie kolejnego aperolka. Za chwilę wjeżdża to dalej. No i po tej cudownej kolacji lecimy na meczyk. Polecamy to miejsce, bardzo smaczne. Mm. Siemano, słuchajcie, po, już jesteśmy pod stadionem Como około godziny do meczu. Ja już tutaj jako kierowca Ubera, jak widzicie, konkretnie wjeżdżam. No i co? Z tyłu, z tyłu Nico Paz. Wiecie, kto jest Nico Paz? Nico Paz to jest ziomek kupiony z Realu Madryt w zeszłym sezonie za sześć milionów, za którego w tym roku Tottenham oferował siedemdziesiąt milionów euro. Odrzucona oferta ze względu na nacisk Realu Madryt na to, że Nico Paz ma wrzucić w przyszłym sezonie. Jest już tutaj dyszką w Como, strzelił piękną bramkę w pierwszym meczu z Lazio, więc już jest gościem wycenianym przez Transfermarkt na trzydzieści pięć milionów, ale jak widać jest to zaniżone, ponieważ faktyczna jego wartość odrzucona była już siedemdziesiąt. Obecne ceny tak wariują, że właśnie tak to wygląda. Wbijamy na, słuchajcie, chyba najmniejszy stadion w Serie A, z tego co wiem. Już tutaj z, po mojej prawej stronie jest widoczny stadion, który, który wrzu- wrzucimy rzut tutaj z góry, żebyście zobaczyli, jak jest położone, bo nie wzięliśmy ze sobą drona, a poza tym jest to niemożliwe do wrzucenia na stadion. No, Como jest teraz w rękach, słuchajcie, Indonezyjczyków, którzy przyjęli klub w dwa tysiące dziewiętnastym roku, zainwestowali full hajsu, rozwinęli go mocno marketingowo, nawet e, jakiś serial dokumentalny powstał o Como, który możecie obejrzeć na jednym z seriali, czy na Amazonie, czy, czy gdzieś tam jest. To wielkie pieniądze wpompowane przez ostatnie dwa sezony, ponad dwieście milionów euro wydane na Como. Ale naprawdę jest to wielki projekt, jak widzicie, Adidas już także jest. Tutaj jak chodzimy po mieście, widać, że jest to trochę turystyczny produkt i nawet ten sklep Adidasa nie jest taki do końca przygotowany, nie ma jakichś czapek, szalików, odpowiednich gadżetów. Widać, że ten sukces, który idzie i hype na Como związany z Nico Pazem i z Ceskiem Fabregasem, który jest trenerem, czyli no wiecie, no Cesc, no też wielki mistrz świata, który podał zresztą do Iniesty w tym pamiętnym finale, e, ka- najmłodszy kapitan Arsenalu w historii.
Chyba że Wilshere był młodszy w pewnym momencie, nie wiem, <clears throat> tu musicie mnie poprawić. No, wielka gwiazda, tak, która grał w Barcelonie, w Arsenalu, w Chelsea. Co tu dłużej gadać. Wbijamy na stadion, który wybrał Cesc, który wybiera wiel- wielu zawodników z Betisu i także o tym opowiem, jak lewi pomocnicy wychowankowie Betisu obstawiają lewą stronę e, Como. Wbijamy. Za mną najmniejszy, słuchajcie, stadion Serie A, Stadio Sinigaglia, tak? I dwanaście koła ludzi. Toż to Traugutta było większe. Większe. Świeci mi Natalia tym w gębę, żeby było bardziej widoczne, więc czasami będę występował jak Zbyszek Cybulski. Więc zapraszam was wszystkich na stadion Nico Paz wel Zbyszek świętej pamięci Cybulski. Zobaczymy, ile lat ma ten stadion, muszę wygooglować, ale średnia wieku stadionów we Włoszech to siedemdziesiąt lat. Tak jak powiedziałem, G K S Tychy ma lepszy stadion niż Fiorentina, co jest dla mnie jakimś hardcorem, bo Moise Keana by sprzedali, już by mieli na stadion kurwa nowy. Więc czasami się trzeba zastanowić, czy lepszy Moise Kean, czy lepszy nowy stadion, żeby nie lać do pisuarów z lat czterdziestych. No. O, są tu jakieś tam kibice! Są tu jacyś kibice, tylko czy to jest Como, czy to jest Genua? To jest Como, czy to jest Genua, jak sądzisz? Zaraz się dowiemy. Słuchajcie, poniedziałkowy wieczór, chillełka, chillerka nad morzem, za chwilę zjemy jakieś szprotki. Nie, to nie tak. My się wpierdzielamy tutaj na stadion. Zobaczcie, gdzie jest położony stadion Como.
Z palmami.
Słuchajcie, no ile to jest? pięćdziesiąt metrów od samej wody. Naprawdę wygląda to imponująco i z górnych sektorów widać dokładnie zachodzik słońca, fale, stateczki i tak dalej. Na pewno jest to zajebiste doznanie. Niestety jedliśmy bardzo dobrą pastę, więc ten zachód przegapiliśmy, ale kto nie powiedział, że jesteś, kto powiedział, że jesteśmy ostatni raz w Como. Na pewno jest to mega zajebiście położony stadion, chyba z drugi z najciekawszych położonych stadionów, ze względu na to, że ostatni e, raz, kiedy byłem na tak ciekawym położeniu stadionu, to było w Kadyksie, który był z kolei położony nad samą plażą. Że z plaży mogłeś wejść sto metrów i byłeś na stadionie Cadiz F C, to tutaj jest tak nad Como, że jesteś nad samym jeziorem. Czemu stoimy w takiej kolejce? I okazuje się, że mają tylko trzy wejścia na całą główną trybunę. Co, gdzie ja tak kurde stałem? A, na San Siro chciałem się wczoraj odlać w dwóch kiblach.
Nie ma za bardzo czasu się rozbiec tutaj, bo widzicie, ciaśniutkie. Trybuny są zbudowane jak na imprezę na jutro. Eee, ostatni, ostatnio widziałem chyba takie trybuny w Nicei, jak byłem ze starym z dwadzieścia lat temu. Bałem się, że się spierdzielę z tych górnych, bo były, wiecie, trzymają się na takich stelażach jakichś. No, za rozwojem y, drużyny pod względem sportowym i marketingowym na pewno nie dojechał stadion, który jest piękny pod względem położenia, natomiast no jest kurnikiem, tak jak widzicie. Co do drużyny, słuchajcie, atak Morata, Nico Paz, e, ściągnęli Rodrigueza z Betisu, Diao z Betisu, który jest kontuzjowany, świetnie się wprowadził, Perone, Kokereta, naprawdę ta drużyna wygląda mocno. Jeszcze teraz Diego Carlosa ściągnęli, tego, za którego Aston Villa da w pewnym momencie z Nantes trzydzieści pięć baniek Brazylijczyka. Fabregas z trenerem, yy, śpiewają, więc ciężko, mam nadzieję, że mnie słyszycie. E, po drugiej stronie Genua, tutaj mają sektor gości. Jeśli chodzi o Genuę, no to nie jest ta Genua z czasów Thiago Motty i e, Diego Milito. Natomiast mają w ataku gości, którzy odpadli w dużych klubach, czyli e, Vitinha, e, Maxwella Corneta, Como dziesiąte, Genoa niżej. No i patrzymy, to jest trzecia kolejka Serie A. Uważam, że Como może w tym sezonie namieszać, tym bardziej, że jak mówię, sto milionów euro na plusie, nie wiem, kto tyle wydał w Serie A w tym sezonie, która jest dosyć skąpa, jeśli chodzi o to. No. Dobra, patrzymy.
Ostigard przyszedł z Napoli, no nie, nie mógł wygrać e, walki o miejsce z Buongiorno, ale to jest bardzo dobry środkowy obrońca i podstawowy reprezentant Norwegii. A przy okazji wczoraj widzieliśmy w Bolonii kolejnego reprezentanta Norwegii, tego wysokiego skurwiela. Nie pamiętam, jak on się nazywa, on przyszedł z West Bromu za siedem i pół miliona euro, ale Bolonia ma nosa do Skandynawów, więc e, sądzę, że wypali. Ale idzie, idzie.
Pod Beskidzie.
Ale słuchajcie, atak, jak na taki stadion kurwa, ze wsi, Nico Paz, Morata i Jesus Rodriguez, to jest naprawdę kosmos. A, i jeszcze gra Koch, kupiony z Celticu za dziewiętnaście milionów euro. Więc tutaj, słuchajcie, naprawdę jest atak za sto milionów euro ponad. I naprawdę młode chłopaki. Jesus Rodriguez ma dziewiętnaście lat. I yy, teraz zastępuje kontuzjowanego Diao. Też wychowanka Betis. Kurwa, człowieku, prawie kuszczaka zrobił. <laughs> Prawie puszczaka zrobił.
And the Oscar goes to...
Nico Paz! Nico Paz, ale golazo! Ale golazo! Kurde, słuchajcie, Nico to jest talent niesamowity! Dribbling, posiadanie piłki, kółeczka i kolejna brama piękna! To jest future superstar, dziesiątka reprezentacji Argentyny! Pas! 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 Jezus, ale kurde, za długo. Ale widziałaś, jaka prostopadła piła? Wow, powiem wam, słuchajcie, że Nico, kurde, przed chwilą takie prostopadłe zagrał, że... Bravissimo. Patrzcie. Słuchajcie, ilu znacie, ilu znacie trenerów czarnoskórych? Wiecie, z całym szacunkiem i tak dalej, z całym poczuciem respektu, gdyż mój bardzo bliski przyjaciel jest czarnoskóry, nie ma czarnoskórych tre te trenerów, nie? Ale za chwilę będzie brama Jesusa, nie ma. Ale dobra, zrób najazd na trenera Genui, Natalia. Czarnoskóry trener Genui. Zaraz go tutaj wygooglujemy. Bo od czego mamy mordeczki internet?
On wygląda jak Patrick Vieira.
I internet nam mówi, że to może być Patrick Vieira, czy nie?
Nie, no tak wygląda.
To jest Patrick Vieira. <laughs>
<laughs> Czyli mam rację! Czyli miałam rację!
Tak, Patrick Vieira.
Patrick Vieira.
No dobra.
Mówię, że to coś mi się kojarzy, no.
No to faktycznie jeden czarnoskóry trener Patrick Vieira i był jeszcze taki chłop, co... E, no bez kitu wyglądał jak Patrick Vieira z daleka.
Patrick Vieira, mówię, chyba no nie wierzę, że tam mam stoi.
Dobrze, to Patryk Vieira jest trenerem. Słuchajcie, żeby bardziej wam pokazać, jak jest położony ten stadion. No nie mamy drona, ponieważ dronów nie możemy wnosić, ale jest sobie pięćdziesiąt metrów. Zobaczcie, jaka tutaj jest zatoka jeziora Como. Żaglóweczki zaparkowane. Super widok, naprawdę. Jak to powiedział jeden znany youtuber od żarcia, robi wrażenie. Słuchajcie, przed chwilą czerwoną kartkę dostał Ramon, wypożyczony z Realu, który rozgrywał w ogóle zajebisty mecz. Ten gość wysoki, no muszę zobaczyć w powtórce, powtórki, jak wyglądają, ale Como ma bardzo fajną, młodą drużynę, powiem wam. Nico Paz to jest w ogóle nie do zajechania. E, wszedł Perone, też super gra, ale teraz kontruje Genua, która się obudziła z Rusłanem Malinowskim tutaj na czele i Carbonim. Ale czekajcie, idzie. Ja pierdzielę! Ja, ja, ja. Tak to jest, jak się nie wykorzystuje sytuacji, kurwa.
Per il Genoa ha segnato col numero diciotto Ekuban.
Słuchajcie, fajnie było. Yy, Como zdecydowanie wygrywało, zdecydowanie prowadziło i nie wiem, jak mogli doprowadzić do tego, że, że nie strzelili tych bramek, to było naprawdę wystarczyło, że pocisnął po jakościowo, byli o wiele lepsi. Pozwolili Genui się obudzić, czerwona kartka i szybko Genua to wykorzystała. Nie zrozumieli ostrzeżeń w postaci e, strzałów Ostigarda, tak więc... No ale zobaczcie, jak zajebiści są kibice Genui. Już tam siedzą, kurde, jak na tych, nie? Wbili się na płoty. No, tak Włosi kibicują właśnie w Genui. Chyba by, trzeba będzie pojechać do tej Genui. Ten w ogóle jest, kurde, dzikus z tą piętnastką. Wchodzi jak po swoje typ, patrz. Patrz, kurwa, no, to to była... Ale idzie Niko. No, kurwa, co za gówniane podanie.
Słuchajcie, koniec tego super meczu. Nico Paz na pewno future y, superstar. Po drugiej stronie Valentin Barco bardzo fajnie się zaprezentował, też Argentyńczyk. Eee, no i co, no spokojnie Fabregas ich fajnie poustawiał. Como gra dynamiczną piłkę, ale w sześćdziesiątej minucie zaczęli uważać, że mecz już się skończył, więc nie muszą napierać. Eee, Fabregas porobił zmiany, powprowadzał rezerwowych, no, którzy nie pocisnęli tematu, zdjął Moratę, zdjął Rodrigueza, zdjął Kocha i kurde się dziwi, że nie dowiózł. No i nie dowiózł chyba. Nie zdejmuje się takich zawodników przy, przy jeden do zera i na końcu czerwień Ramona i ten, i wchodził ten kurde jak w masło ten czarnoskóry. Ale fajny stadion, fajnie się ogląda tą drużynę, e, polecam. I, I fajni są też fani Genui, bardzo nas przekonali, więc do, do Genui też padniemy, nie? Więc pozdro z Como, grazie.